Siemaneczko, z tej strony Kiqs i witam was po raz kolejny w kolejnym odcinku z serii Minecraft. I cóż, w poprzednim odcinku byliśmy w Netherze i nie powiem, e, jak skończyłem nagrywać, to troszeczkę poszperałem na necie, jak na przykład się przygotować do Netheru, czy coś takiego. I okazało się, że z takim ekwipunkiem jak ja wyruszyłem, e, no to mogę łatwo zginąć, już nie wrócić i tak dalej, także naprawdę muszę się solidnie przygotować. I do tego celu potrzebne mi są rzeczy takie jak pochodnie, e, żelazny kilof, drugi, mieczyk żelazny, e, bruk mi potrzebny, którego akurat nie ma. Genialnie. A nie, je, jest, jest, jest. trzydzieści cztery. Hmm, no może starczy. Może starczy i coś tu jeszcze może... Hmm. Cóż, chyba nic więcej. Jeszcze potrzebne nam w sumie tylko jedzenie, ale to, to już mniejsza z tym, ponieważ ja, o, bewsztyk już mamy, jeszcze pozabija się co nieco, chyba nad kur. No i krzesiwo, właśnie łuk mi jest potrzebny, tutaj mam strzałę, a nici są, o, akurat trzy. O, i akurat trzy patyki, o, genialnie, no po prostu genialnie. Dobra, to let's go, craftujemy to, troszeczkę sobie zmienię te opcje. O, tak, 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 i tak, i tak. I tak, i tak, oj, git majonez, troszeczkę ślepiej gra, wiadomo. I teraz raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy. I piękny łuk, ma dwadzieścia cztery strzały, myślę, że to powinno wystarczyć. Yy, jedzenie, no dobra, myślę, że z takim ekwipunkiem jak na razie przetrwamy. Tylko w sumie, no trzeba tak, nie powiem, trzeba nam trochę tego jedzenia naprawdę. Ponieważ, no, chciałem przynajmniej przez chwilę przetrwać. Hmm. Hmm. Witam, witam, ja tutaj tylko po prowizję. Ojej, raz, y, i dwa, i trzy. Ty mi uciekłaś. Chyba. Y, cztery, jeszcze jedno. Y, raz, dwa, trzy, dzisiaj obiadu nie zjesz ty. Na kogo wypadnie, na tego bęc.
Czyli te pięć, dobra, okej. Jeszcze tam zostało chyba pióro, także pójdę. No i cóż, o jeszcze tutaj mamy strzałę i kość, która nam się przyda i coś tu nas oczywiście atakuje, jakieś dźwięki, ja, dobra. Dobra. Coś nas faktycznie atakuje, gdzie, skąd? Dawaj tu. A właśnie, jeszcze miałem iść po żelazo, gdzieś tutaj było żelazo. Nie powiem, żelazo mi teraz potrzebne, bo chcę zrobić te leje i chcę po prostu, żeby mi się to troszeczkę automatycznie robiło, przynajmniej troszeczkę. Mam tam dwa, a tutaj trzy, nie, właśnie nie trzy. Raz, dwa, cztery, raz, dwa, cztery, pięć, piętnaście, czyli potrzeba mi jeszcze jakieś trzynaście sztabek. Tak, dokładnie trzynaście sztabek. Ród, no to trzynaście, no to... Ej, jeszcze nam brakuje... Oj, coś mi tu wyskoczyło chyba. No co jest? Eee, tak. I cóż. Potrzeba nam jeszcze dziewięć. Dokładnie dziewięć. Coś tu mamy. Nie wiem, czy tu byłem, czy nie byłem. Chcę wejść na szy-, a nie, tu byłem, dobra, bo widzę, że się świeci. Eee, czyżbym musiał iść do kopalni? Dosłownie na chwilę. Chyba na to wygląda. Niestety. Chociaż może niekoniecznie. Tutaj mam troszeczkę na miejscu. Mam nadzieję, że to ty, a nie jakiś Herobrine. Chociaż nie wiadomo, czy ten Herobrine też istnieje, ale mniejsze z tym. Brukiem i jazda z koksem. A! Dobra, jest, przeżyłem. Dziewięć. Yy, dwa, no to będzie jeszcze siedem mi brak, jeszcze siedem. Coś tam jest. Coś tam jest, proszę państwa. Co tam jest? Co tu jest? Mam nadzieję, że na marne tu nie przyszedłem. Ech. Tak. Tak. Mhm. Nie! Uff. Jest, żyję. Żelazo, powtarzam, mamy żelazo, potwierdzam żelazo. Odbiór. <laughs> Ojejku.
Hmm. Naprawdę już nie mogę tak ryzykować tym skakaniiem, to mi jest niepotrzebne. Potrzebne mi jest to żelazo, które jest tutaj na dole. Przepraszam, że użyję haków na chwilę, ale sytuacja tego wymaga. O, coś tu było. Eee, <laughs> Okej. Okay. Dobra. Mm, będę miał pewnie pełne życie lub nie. Dobra, jednak nie cofam to. Ojej, trzeba by, trzeba by ich poniszczyć. No i tak w ogóle są święta i życzę wszystkim, aby każdy je spędził z najbliższymi przy wigilijnym stole, a także radości, zdrowia, szczęścia oraz Pana Jezusa na wigilijnym stole, także no wesołych świąt. Redstone się zapalił, podziękował, to co przynajmniej wykryłem. I teraz tak, szybko survival mode. Szybko to kopiemy, najszybciej jak możemy. I no. Szybko, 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 szybko. Nic nas nie atakuje na razie. Jak na razie nic. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Creative mode. Sobie przełączam. Nie, naprawdę was za to bardzo przepraszam, no ale sytuacja tego wymaga. Yy, piętnaście, o dobra, na, na pewno starczy, to jest już absolutnie pewne. Dobra, let's go. Naprawdę was za to bardzo przepraszam za haki. Ale po prostu, no nie mogę inaczej, no. Bo to znaczy mogę inaczej, ale no sorry, ale odcinek też muszę jakoś szybko zrobić i tak dalej. Bo to już w sumie prawie dziesięć minut nagrywam, a chcę jeszcze wyprawę do netheru, jakoś to wszystko uporządzić i tak dalej. Właśnie, i teraz szybko survival mode. Yy, jeszcze wągiel, wągiel, wągiel i wągiel. Dobra. Eee, cóż, tutaj robimy tak i tak, a tutaj robimy tak i tak. Eee, tutaj się to schowa. Eee, bruku troszeczkę żeśmy załapali, co bardzo dobrze w sumie. Eee, tutaj mamy to, jeszcze skrzynki muszę szybko porobić. Bo to będzie raz, dwa, trzy, raz, dwa, tak, raz, dwa, trzy, czyli trzy skrzynie, czyli łącznie e, sześć e, tych małych. Raz, to wystarczyło. Dwa, trzy, Cztery. Starczy? Starczy. Jeszcze zostanie nawet. Sześć, sześć. No i dobra. Eee, tak. Dobra. Pięć. Tutaj o. Przyda się. No i dobra, trzeba przynajmniej troszeczkę to zjeść. Nie no, jak ja tego nienawidzę. No i trzy kurczaki będę miał. Tylko. Nie aż, tylko, tylko, właśnie. Aż. Eee, dobra. No i tutaj już mamy siódemkę. Zrobimy za ten czas to, co chciałem. Eee, tak, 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 tak. Mamy jeden lej. Jeszcze nam trzeba trzy. No, kolejna dawka. I od razu to robimy. Eee, tak, tak. Eee, pomyliłem się w sumie. Co do skrzyni trzeba nam więcej. A tymczasowo tak będzie. Tyle. Jeszcze no. Trzy. Dawać, dawać szybciej. Ja ten mechanizm nie wiem, czy zrobię teraz, czy zrobię później. Naprawdę potrzebne mi to, ponieważ w sumie może nawet bym zrobił teraz, bo ja bym to wszystko założył, to by mi się to wszystko przepalało to, co bym chciał, czyli kwarc. Czy, czy z kwarcem mogę coś robić? To znaczy na pewno mogę coś robić, ale czy po, dopiero po przepaleniu, czy może... Nie wiem, widzicie, czy to trzeba przepalić. To trzeba przepalić. Czyli po prostu... No... Aż tyle bym nie chciał czekać, dlatego właśnie zrobię ten automatyczny mechanizm, który nie powiem jest bardzo fajny. No i dobra. I trzy skrzynie, no wystarczy. A, dobra, tutaj mam sztabkę. Tak, tak, tak. Teraz trzy leje i teraz mi trzeba piec. Niestety muszę... A nie, chyba mam tam piec. O właśnie, jest piec na zbyciu. Eee, tutaj jest, dobra, wszystko w sumie. Eee, tak, jeszcze cóż, e, materiały do przepalania mam. Eee, to co chcę przepalić, no to tutaj. Eee, co jeszcze takiego? Eee, no, co tu jeszcze? Eee, jedziemy po kolei. Jasny pył się chyba nie przepala. Eee, <laughs> dobra, więcej chyba nie. I teraz cóż. O, noc. Dobra, ja idę spać. Dobra, jest, udało się.
No i dobra, i let's go. Budujemy to szybko. Naprawdę szybko. Jeszcze nie wiem gdzie, ale zaraz się znajdzie jakaś fajna miejscówka w sumie. Yy, żeby było też w miarę blisko. Także może co nieco zniszczę stąd i dam tam, ponieważ wiem, że tam będzie już fajna miejscówka. No, dobra. Yy, cztery powinno starczyć. I coś tu nas zaraz zaatakuje. Chyba. Pająk, pająk, dawaj, gdzie ty? Widziałem go. A jest, jest! Szanowny pan pająk. Chodź tu, chodź tu, chodź. No i podziękował, przy okazji znić. Dobra. Yy, szybko. I teraz tak w najbardziej odpowiednim miejscu też trzeba zrobić. Może tu. Trzy i cztery, dobra. I teraz tak po kolei sobie dam to, co ten bruk na wszelki wypadek tego, no i dobra, i teraz tak. Podstawa to jest po pierwsze chyba muszę postawić trochę bruku, czyli tak, tutaj jest skrzynia, tutaj jest piec, ja tutaj dam obok, żeby mógł się jakoś tak wspinać. Tutaj jest piec, czyli tutaj ma być lej i tutaj muszę postawić kolejny bruk, żeby móc postawić skrzynię. Kurczę. Naprawdę z tym jest czasami troszeczkę kombinacji, ale warto, naprawdę. Na takiego czegoś. No i dobra, jest. Yy, teraz yy, kolejny lej będzie tutaj, właśnie tutaj. Yy, tutaj mam sytuację uproszczoną, ponieważ tylko tutaj teraz bruk. I teraz tutaj tylko skrzynia. Teraz... Yy, Uuu, za nisko to zrobiłem, widzicie, się pomyliłem. Nic, wyburzę to, bo co mam innego zrobić. Dobra. Teraz będzie dobrze. I teraz tak, yy, tutaj jest to, czyli tutaj mi potrzeba kolejny bruk. Yy, ten w sumie mogę zniszczyć. I tutaj mogę dać lej. A jeszcze to zniszczę, że się czasem nie przestawiło czy coś, bo to różnie bywa. Tak. I teraz tutaj piecyk. Pięknie.
Yy, o, jest. Oj, super. I teraz tutaj ostateczność i skrzynia. No i tak wygląda nasz automatyczny mechanizm, który w przyszłości u-, obuduję. Nie wiem, czy w kolejnym odcinku, czy w którymś z odcinków, które będą. Nie wiem, na przykład za trzy odcinki, czy tam za cztery, nie wiem. No postaram się tak najszybciej. Teraz chcę konkretnie do Netheru. Ale to do Netheru to ja naprawdę pójdę szybko, ponieważ w sumie... Mm, no właśnie, tutaj... Jak ja to robiłem? Tutaj na bok sobie dawałem węgiel. E, tak, a tutaj sobie dawałem to, co chciałem przepalić. Coś jeszcze. W sumie tyle. No i patrzcie, jak się tutaj wszystko ładnie przepala. Lub nie. Dlaczego to się nie przepala? O co chodzi? Eee... Nie wiem, spoko. Co jest nie tak? Hmm. No dobra, mniejsza z tym. Ważne, że zbudowane, ale w sumie węgiel mogę zostawić. Tak, i tutaj wszystko fajnie. Gdzie mi tu? Dobra. I to jest w sumie fajny mechanizm moim zdaniem. Ale dobra, mniejsza z tym o mechanizmie, ponieważ ja już nagrywam yy, prawie dwadzieścia minut, a czas mi ucieka, ja chcę do netheru w końcu. Nie wiem, dlaczego się tu nie przepala. Dobra, mniejsza z tym, będę przepalał to, co trzeba będzie w przyszłości. Ziemia, strzała. Niech będzie koło tego. Nie wiem, czy musi być, ale chyba nie. No i dobra, i teraz czas na wyprawę. Mhm. No i dobra, i let's go. Obyśmy przetrwali. Mam przynajmniej taką nadzieję, że przetrwamy też. Ale myślę, że przetrwamy, bo to też za długo nie będę. Będę zaledwie trzy cztery minuty, ponieważ odcinek kończę. A też e, znowu ten mój mechanizm dokończę, jak no będę kręcił chyba kolejny odcinek raczej. No i dobra, i teraz trzeba tak w miarę to prosto zbudować tą naszą ochronę. Wysokość też musi być odpowiednia. Na razie taka będzie. Powinno być to chyba wyższe, mi się coś wydaje. Bo to tylko cztery. No i dobra. Taka tymczasówka.
czternaście czy dwanaście. Dobra, taka ściana. I w sumie tak losowo mogę to porozmieszczać. W sumie takie coś mogę zrobić. O, i to będzie dobre. Kurczę. No. Co jest? No i dobra. Taka tymczasowa ochrona i tutaj w sumie też coś trzeba dać. Raz, dwa i trzy i cztery. Jest tutaj gdzieś twierdza. O, le, leci on. Twierdza niby tutaj ma jakaś też być. Zwykle są podobno na początku. No i nigdzie tutaj takiego czegoś nie widzę. Z tego co czytałem. No, dobra. Eee, tak mniej więcej się trochę obudowałem. Ale nie do końca. No i dobra, kopiemy to, co mamy kopać. Już, już myślałem, że tutaj coś idzie. Ale jednak nie. Tutaj dobrze kopię, dobrze. Dobra, kopiemy, kopiemy. O. Nie. O, o. Eee, idziemy stąd. Idziemy, idziemy. Niby dobry tunel, ale trzeba będzie jednak chyba gdzie indziej. Póki tutaj nie ma tego, co tak strzela, to się rozglądnę trochę za twierdzą. I w sobie poszedłem w sobie w tamtym kierunku, ponieważ taki, taki jakby, nie wiem, most to jest czy co. Włączę sobie troszeczkę ren-, re-, rendera, ponieważ no nie powiem, e, przydałoby mi się to teraz e, sprawdzić co i jak. Extreme sobie włączyłem. No, no. Ale mi się troszeczkę przycina nawet. No, będzie coś. O, patrzcie, o, widać co nieco. Tutaj na przykład tego nie widziałem. Takie coś widzę. Mhm.
Tutaj raczej twierdzy nie ma. Tutaj ten, dobra. Okej, ja już wiem tak mniej więcej na, tym, na czym stoję. I tego bruku trzeba będzie więcej, naprawdę więcej, czyli trzeba być może będzie do kopalni, ale mi się zacina. Naprawdę muszę to wyłączyć, ten render, ten yy, render distance. Ponieważ to za fajne czasami nie jest. Okej, to jest fajne, ale jak się ma dobrego kompa, aż tak dobrego na takie renderingi, to ja nie mam. No i dobra, i trzeba by kończyć odcinek, moi kochani. No to już jest ta godzina, czyli nagrywam w sumie... E, nagrywam już w sumie o dwadzieścia trzy minuty. Czyli akurat przed czasem skończę. Także cóż, ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Myślę, że odcineczek się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie i oczywiście dawajcie łapki w górę, co mnie bardziej, bardzo motywować, oczywiście bardzo mnie motywuje. Ponieważ no, gdy ja widzę, że są komentarze, łapki w górę, a przede wszystkim subskrypcje, to bardzo cieszę. Ponieważ ja widzę, że są po pierwsze widzowie, po drugie jest aktywność. I po trzecie wiem, że mam nagrywać dalej, a to jest główna motywacja dla każdego youtubera. Może nie główna, ale no przynajmniej większa. A kurczę, ale mi się zacina! Że znowu nie ten. No. Super, jak mi się przycięło na maksa. Naprawdę. O.
Two hours later.
Czyżby mi się Minecraft wyłączył? zero F P S-ów, ma serio jeden F P S, dwa. No, no trzy, no. Co jest? Naprawdę muszę wyłączyć Minecrafta. Także słuchajcie, myślę, że na tym zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Także myślę, że odcineczek się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, oczywiście dawajcie łapki w górę, co będzie mnie bardzo motywować do dalszej pracy i oczywiście do dalszego nagrywania odcinków na YouTube. Także cóż, na razie.